Witam serdecznie wszystkich zaproszonych gości, rodziców, nauczycieli, pracowników szkoły i Was, drodzy uczniowie. W karcie nauczyciela w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku zapisano, że czternastego października każdego roku w rocznicę utworzenia Komisji Edukacji Narodowej obchodzony będzie Dzień Edukacji Narodowej, uznany za święto wszystkich pracowników oświaty. Jan Zamoyski już czterysta lat, czterysta lat temu wiedział, jakie są konsekwencje dobrego wychowania i edukacji. Do dziś jego słowa, takie będą Rzeczpospolite, jakie ich młodzież chowanie, mają swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości. Odpowiedzialność nauczycieli jest ogromna. Młodemu pokoleniu potrzebne są autorytety. Dobry nauczyciel ukierunkuje ucznia na właściwe działania, rozwinie u niego zdolności i zainteresowania, ale wpoi też wartości, którymi należy kierować się w życiu. W szczególny, w tym szczególnym dniu jako dyrektor szkoły mam zaszczyt w imieniu własnym i uczniów podziękować za to wszystko nauczycielom. Dziękuję za zaangażowanie w pracę, życzliwość i serdeczność. Za to, że jesteście twórczy, kreatywni, pełni pomysłów i ciekawych inicjatyw. To dzięki wam uczniowie codziennie przychodzą tutaj z ochotą i chęcią do pracy. Dziękuję wam także za to, że zawsze w każdej dobrej i złej chwili mogę liczyć na waszą pomoc, wsparcie i życzliwość. Warto też docenić pracowników niepedagogicznych, bez których nasza szkoła nie przypom-, nie przypominałaby tego miejsca, jakim jest. Uczniowie mogą liczyć na pomoc z waszej strony, tak samo jak ze strony nauczycieli. Dziękuję za to, że nasza szkoła sprawnie funkcjonuje jako instytucja, jest ciepła, czysta, zadbana i bezpieczna. Dziękuję za pomoc udzielaną uczniom, za to, że zwracacie uwagę na ich zachowanie, pomagacie w procesie wychowania. Na koniec chciałbym życzyć nauczycielom nieustającej satysfakcji z, wykona-, z wykonywania tego trudnego zawodu, entuzjazmu, aktywności i radości oraz osiągnięć w pracy zawodowej i wszystkim pracownikom pomyślności w życiu osobistym, spełniania najczystszych marzeń i optymizmu.